Szanowni widzowie telewizji PL1, nasza oglądalność wzrosła dwukrotnie, za co dziękujemy. Równocześnie wzrosły nasze opłaty za korzystanie z bezpiecznych amerykańskich serwerów. Wolność mediów kosztuje. Zatem prosimy o wsparcie poprzez wpłaty na nasze konto. Bądźmy razem.
Szanowni Państwo, serdecznie witamy w PL1 Historia. Dziękujemy, że Państwo są z nami, dziękujemy za wszystkie subskrypcje, zachęcamy do klikania takowych, no i zapraszamy do rozwikłania kolejnych zagadek i zakazanych, a często zapomnianych historii. Jako że mamy maj i miesiąc zakończenia II wojny światowej, wracamy do tamtych właśnie czasów i do pewnej akcji polskiego podziemia, opisanej zresztą, która była inspiracją dla akcji przedstawionej w książce Kolumbowie, rocznik 20, czyli pamiętnej akcji likwidacji funkcjonariusza Bahnschlusspolizei niejakiego Malca. Akcja w książce zakończyła się tragiczną wsypą z winy niefrasobliwości pewnej głównego bohatera książki. O tej książce jeszcze innym razem opowiemy. Natomiast dziś właśnie o tej akcji. Rzeczywiście miała ona miejsce. Tyle tylko, że skończyła się trochę inaczej niż właśnie w wymienionej wyżej powieści. Kim był negatywny bohater tej akcji? Otóż w czasie niemieckiej okupacji Bahnschlusspolizei, czyli policja kolejowa albo straż kolejowa, była częścią niemieckiego aparatu terroru Ordnungspolizei, w skrócie ORPO, czyli Policji Porządkowej, podległej bezpośrednio Heinrichowi Himmlerowi, do którego chyba tutaj przedstawiać nie trzeba, chociaż o nim też kiedyś opowiemy. Ani jedna formacja, ani druga nie ograniczały się oczywiście tylko do kierowania ruchem, wyłapywania gapowiczów w pociągach czy wlepiania mandatów. Były to formacje zbrodnicze, realizujące politykę terroru władz okupacyjnych. No i szczególna rola przypadała właśnie Bahnschlusspolizei, bowiem zwłaszcza po ataku Niemiec na Związek Sowiecki, jak mówili Niemcy, utrzymanie porządku na kolei było jednym z ich priorytetów. Przy czym utrzymanie porządku oznaczało często także po prostu Przeprowadzanie w pociągach łapanek, wyłapywanie osób szmuglujących na przykład do głodującej Warszawy żywność, czy tak zwanych złodziei kolejowych, czyli ludzi, którzy z otwartych wagonów na przykład kradli węgiel albo po prostu zbierali węgiel, który z tych wagonów wypadł. Wielu banszlusów starało się za wszelką cenę zasłużyć Niemcom i rzeczywiście spotkania z niektórymi można porównać tylko do spotkań z Niemcami z Alei Szucha w Warszawie. Słowem, często było lepiej zginąć niż trafić w ich łapy. W okupowanej Warszawie szczególnie złą sławę zyskał dowódca posterunku niemieckiej Banschlusspolizei na dworcu Warszawa Zachodnia, Hans, według innych źródeł Karl Schmalz. Urodzony 22 sierpnia 1913 roku w Turyngii, odznaczał się delikatną urodą i, jak to bywało często u Niemców, sadyzmem, którym dorównywał oprawcom z Szucha i obozów koncentracyjnych. Właśnie te dwie cechy sprawiły, że warszawiacy przezwali go panienką. W jednym z akowskich meldunków na jego temat odnotowano. Tutaj cytat: typowy zboczeniec, kat, morderca, zbrodniarz, typ w normalnym niemieckim społeczeństwie wybitnie patologiczny, z sadystyczną rozkoszą znęca się nad swymi ofiarami, sam własnoręcznie katuje i morduje. Ofiarami jego padają pracownicy kolejowi, chłopcy znajdujący się na torze i inni, którzy mieli pecha dostać się na jego wartownię. Ma na sumieniu około 200 ofiar, jest postrachem okolic, potwornym zjawiskiem na Woli. Tak formułował to meldunek AK. No i w tym meldunku nie ma przesady. Schmalz nie tylko nie odpuszczał nawet kobietom i dzieciom kradnącym bądź zbierającym węgiel do ogrzewania mieszkań. Według relacji świadków po prostu przechadzał się wzdłuż torów, a gdy zobaczył kobiety i dzieci zrzucające węgiel z tych otwartych wagonów kolejowych, strzelał do nich z pistoletu maszynowego, zabijał nawet dzieci, które przechodziły na skróty przez torowisko. Według relacji świadków, spacerując wzdłuż torów, przebierał się za kobietę, przez co nie zwracał na siebie uwagi i dopiero gdy podszedł blisko, mając pewność, że nie chybi, strzelał. Wiele osób zatrzymywał i przed rozstrzelaniem torturował w wartowni właśnie Banszlusu przy Dworcu Zachodnim, Warszawa Zachodnia.
No i w tej sytuacji polskie podziemie uznało, że zlikwidowanie Szmalca jest niezbędne, nawet gdyby Niemcy swoim zwyczajem mieli się za to zemścić na ludności cywilnej. Był to też gest ważny, bowiem jesienią 1943 roku po przybyciu do Warszawy Franza Kutschery nasilił się terror wobec mieszkańców. Pod koniec 1943 roku kierownictwo walki podziemnej podjęło więc decyzję o likwidacji Szmalca. Zadanie to zostało powierzone grupie Andrzeja, dowodzonej przez porucznika Józefa Rybickiego, właśnie pseudonim Andrzej, z Kedywu Okręgu AK w Warszawie, a dokładnie sekcji żoliborskiej podporucznika Stanisława Sosabowskiego Stasinka. Ten na dowódcę akcji wyznaczył swojego zastępcę, podchorążego Kazimierza Jakubowskiego Kazika. Zgodnie z planem Szmalc miał zostać zastrzelony na terenie swojej wartowni, a całej akcji nadano kryptonim Panienka, no właśnie od przezwiska jej antybohatera. Od razu trzeba zaznaczyć, że nie było to zadanie proste, dlatego że Panienka zdawał sobie sprawę z tego, że podziemie ma zamiar go zlikwidować, no i podjął kroki i środki ostrożności. Do wartowni przychodził w różnych godzinach i różną trasą. Po pracy poruszał się po mieście w cywilnym ubraniu, chodząc także różnymi drogami i w różnych godzinach, zazwyczaj uzbrojony i w towarzystwie, co utrudniało przeprowadzenie zamachu na mieście. Oddalony o kilkaset metrów od dworca zachodniego w stronę dworca Warszawa Główna, ceglany budynek niewielkiej wartowni Szmalc kazał otoczyć drutem kolczastym. Dodatkową trudność stanowił fakt, że nieopodal znajdowały się także niemieckie koszary. Stąd też konieczne było przeprowadzenie dokładnego rozpoznania. Dokonali go polscy kolejarze, którzy ustalili, że w wartowni oprócz Szmalca przebywa od 4 do 6 wartowników. Kolejarze wykonali także wewnętrzny plan wartowni. Mieli też przekazać informację, kiedy Szmalc będzie w środku. Pierwotnie akcję zaplanowano na dzień 1 marca 1944, ale tego dnia, kiedy konspiratorzy szykowali się do wyjścia, otrzymali telefonicznie informację o odwołaniu całej akcji. 3 dni później, 4 marca 1944, telefonu już nie było. Oddział likwidacyjny zjawił się na dworcu zachodnim. Nie oznaczało to jeszcze, że konspiratorzy od razu rzucili się na znienawidzonego funkcjonariusza. Jak potem wspominał uczestnik akcji, do jej powodzenia konieczne było jeszcze spełnienie kilku czynników. Po pierwsze czas.
Oddział likwidacyjny musiał nomen omen tak wstrzelić się ze swoją akcją, żeby od chwili jej rozpoczęcia miał co najmniej 10 minut do przyjazdu pociągu. Po drugie, podejście od strony wiaduktu przy Dworcu Zachodnim musiało być wolne. Po trzecie, drzwi wachy, jak nazywali kolejowy posterunek, musiały być otwarte. W końcu jeszcze jeden drobiazg. Szmalc musiał siedzieć przy oknie. Chodziło o to, żeby prowadzący obserwację wartowni kolejarze mieli absolutną pewność, że to Szmalc jest w środku. No i około godziny 10 dziesięcioosobowy oddział likwidacyjny był już na miejscu. Kiedy kolejarze przekazali informację, że Szmalc jest w budynku wartowni, uczestnicy ruszyli do akcji. O godzinie 10:30 zostały opanowane sąsiadujące z wartownią budynki firmy Severin oraz Towarzystwa Asfaltowego, aby zabezpieczyć atakujących od tej strony. Akowcy nakazali podprowadzenie znajdujących się tam betoniarek jak najbliżej wartowni, by uruchomione zagłuszały strzały. Chwilę potem do akcji wkroczyli Krzysztof Sobieszczański, pseudonim Kolumb, i Jan Barszczewski, pseudonim Janek. Ubrani w niemieckie mundury policyjnej Wehrmachtu przyprowadzili złodzieja kolejowego. W tej roli wystąpił Antoni Wojciechowski, Antek. Wszyscy perfekcyjnie odegrali swoje role. Zresztą wyglądało to przekonująco. Czyściutcy Niemcy opięci wyczyszczonymi mundurami brutalnie pędzili przed sobą umorosanego złodzieja spoglądającego spod łba i daszka wytłuszczonej, wysmolonej czapki. Tu mała dygresja na temat zdobycia munduru żołnierza Wehrmachtu. Stanisław Likiernik opowiadał po wojnie, że aby go zdobyć, podjechali we czterech skradzionym wcześniej Niemcom samochodem na Powązki, gdzie mieściły się koszary niemieckie. Przechodzący w pobliżu niemiecki żołnierz poprosił ich o podwiezienie, bowiem jak tłumaczył, wraca z przepustki i jest już spóźniony. Akowcy wpuścili go do samochodu, posadzili między sobą, odebrali karabin, żeby wygodniej się jechało, po czym rozbrojonego poinformowali, że są żołnierzami Wojska Polskiego. Jak wspominał Likiernik, nigdy nie widzieli, żeby ktoś był tak zaskoczony. Uspokoili Niemca, mówiąc, że go nie zabiją, bo walczą tylko z SS. No i po przejechaniu kilku kilometrów w małym lasku wysadzili go z samochodu, kazali się rozebrać, zabrali mundur i odjechali, zostawiając zszokowanego żołnierza na śniegu. To jeszcze było zimą.
Oczywiście jedynie w bieliźnie. W ten sposób uzyskali mundur potrzebny do zrealizowania koncepcji akcji. Wróćmy jednak na torowisko koło Dworca Zachodniego i do dnia 4 marca 1944. Prowadzący złodzieja kolejowego żołnierz Wehrmachtu i żandarm śmiało weszli do wartowni, gdy świetnie władający językiem niemieckim Sobieszczański wdał się w rozmowę ze Szmalcem i pozostałymi wartownikami. W tym czasie kilku żołnierzy pod dowództwem Kazika przecięło zasieki z drutu kolczastego i dostało się do budynku tylnym wejściem. W tej grupie byli właśnie Stanisław Likiernik-Stach, Andrzej Englert-Andrzejek i Leon Zubrzycki-Lech oraz sam Kazimierz Jakubowski-Kazik. Dalej wydarzenia potoczyły się błyskawicznie. Kazik krzyknął Hände hoch, a Szmalc w tej samej sekundzie chwycił za broń. Niemcy, którzy przyprowadzili złodzieja, okazali się jednak szybsi. Kolumb zastrzelił panienkę, a Janek i Antek, który wyciągnął broń spod marynarki, dwóch innych policjantów. W pomieszczeniu obok zabili kolejnych dwóch Niemców. Stanisław Likiernik, Stach, tak opisał te sekundy. Wpadamy do głównego pomieszczenia i widzimy od tyłu panienkę podchodzącego do Antka. W tej samej chwili Krzysztof i Janek z gotowych na złodzieja maszyniaków otwierają ogień i zabijają panienkę i innych policjantów znajdujących się obok. Jakiś gość w cywilu błaga, że znalazł się tu przypadkiem i niestety nie zabijamy go. Waha jest w naszych rękach. Trwało to 8 minut. No i tutaj dochodzimy do tego cywila. Według jednych relacji błagającym o życie był Niemiec o nazwisku lub Lemner. Nie był cywilem, był Banszlusem, tylko akurat tego dnia nie włożył munduru. Tak samo jak jeszcze jeden Niemiec znaleziony w jednym z pomieszczeń wartowni, także był bez munduru i także zapewniał, że jest cywilem. Akowcy oszczędzili go, bowiem dokładnie w czasie, gdy rozpętała się strzelanina, w pomieszczeniu zaczął dzwonić telefon. Kiedy strzały ucichły, na polecenie Kazika Niemiec ten podniósł słuchawkę i spokojnie poinformował, że wszystko jest w porządku, ale komendant Szmalc w tej chwili nie może podejść do telefonu. Według relacji Stanisława Likiernika tym Niemcem był właśnie Lenner, który był tak przerażony, że pomógł akowcom wynosić z wartowni broń. Akowcy niezwłocznie się wycofali, zabierając broń strażników CKM Maxim, dwa pistolety maszynowe, 9 karabinów Mauser, 15 karabinów innego typu, granaty, amunicję, mundury, ładownice, bagnety itp. No to cenna, bardzo, bardzo cenna zdobycz dla żołnierzy AK w Warszawie. Strat własnych nie było, nikt nie został ranny, ale niestety nie wszystko się udało. Po pierwsze, według materiałów Niemieckiego Związku Ludowego Opieki nad Grobami Wojennymi Schmalz zmarł w Warszawie 6 marca 1944, to znaczy, że w zamachu na jego życie został ciężko ranny i gdy akowcy opuszczali strażnicę, jeszcze żył. Możliwe zresztą, że doszło do pomyłki i Niemcy jako datę śmierci wpisali datę pogrzebu, bowiem 6 marca figuruje też jako data śmierci pozostałych funkcjonariuszy zabitych w tamtym zamachu. Niestety darowanie życia Niemcom, tym dwóm, którzy tam jeszcze byli, szybko zemściło się na uczestnikach akcji, albowiem Niemiec ten, który dzwonił, jeszcze w tym samym miesiącu rozpoznał na ulicy Kazimierza Jakubowskiego, zaczął go śledzić, a niczego nieświadomy Jakubowski doprowadził go do swego mieszkania. Luterer, bo o nim mowa, zapamiętał adres i sprowadził gestapo. Kilka dni przed Wielkanocą 1944 Niemcy wyciągnęli z domu Kazimierza Jakubowskiego, wprowadzili go do samochodu i wrócili po jego żonę. Traf chciał, że w momencie aresztowania w mieszkaniu Jakubowskich była ich znajoma, Zofia Czechowska, łączniczka Armii Krajowej. Korzystając z zamieszania, wzięła dziecko Jakubowskich na ręce i wymknęła się z mieszkania, po czym spokojnie opuściła budynek. Nikt jej nie zatrzymał, chociaż w bramie stał Niemiec z karabinem. Niemcy oczywiście zorientowali się, że Jakubowscy mają dziecko, wrócili po nie do mieszkania, chcąc zapewne użyć go jako szantażu mającego wymusić na zatrzymanych zeznania, ale spóźnili się dosłownie o kilka minut. Kazimierz Jakubowski i jego żona zostali przewiezieni na Szucha, no i tu poddani okrutnemu przesłuchaniu. W ich torturowaniu wziął udział właśnie ten cywilny Niemiec, któremu akowcy darowali życie. Pomimo tortur nie wydali nikogo. Oboje zostali zakatowani. 21 marca 1944 Niemcy rozlepili też po mieście złowrogie czerwone afisze, obwieszczenia, w którym informowali o publicznej egzekucji 140 przestępców w odwecie za 12 napadów dokonanych między 3 a 14 marca 1944 roku. Przy czym oczywiście trudno zakładać, że rozstrzelani faktycznie byli przestępcami. Tak Niemcy nazywali wszystkie ofiary ulicznych egzekucji. Najprawdopodobniej byli to po prostu cywile albo więźniowie Pawiaka. Sam opis akcji likwidacyjnej Szmalca znalazł się w marcowym sprawozdaniu działalności KDW Okręgu AK Warszawa. No i został przedstawiony następująco. Dnia 4 marca około godziny 11 wykonano likwidację Banszlusa Szmalca, przy czym dokonano akcji przeciwko wartowni na Dworcu Zachodnim, w wyniku czego zastrzelono 4 banszlusów, oprócz Szmalca Panienki, którzy utrudniali likwidację. Strat własnych nie było, pobrano zdobycz w postaci broni. Akcji dokonał patrol bojowy, grupa Andrzeja w składzie 1 plus 16 pod dowództwem Kazika. Tak głosił ten raport. Ponadto dowództwo AK za przeprowadzenie tej akcji nagrodziło Jakubowskiego awansem do stopnia podporucznika. Krzyże Walecznych otrzymali Barszczewski, Sobieszczański oraz Wojciechowski. Całą grupę nagrodzono specjalną pochwałą. Swój opis, o wiele bardziej dramatyczny niż relacja świadka, właśnie stworzył w książce Kolumbowie, rocznik 20, Roman Bratny. Przy czym troszeczkę AK, troszkę chyba dokładając. To jednak jest zupełnie inna historia, no i zapewniam, że historia, do której wrócimy, albowiem spojrzenie na tę powieść, może nowsze spojrzenie chyba jest pożądane, ale o tym w jednym z następnych naszych programów. Dziś oczywiście jeszcze zachęcam nie tylko do subskrypcji tego kanału, ale także do lektury Warszawskiej Gazety. Bieżący numer bardziej poświęcony przyszłości aniżeli przeszłości i w tym numerze o festiwalu wyborczych obietnic, o tym, kto kogo rozjechał i dlaczego, no i wiele innych ważnych tematów. Zachęcam do sięgnięcia do Warszawskiej Gazety, a jeżeli ktoś lubuje się w przeszłości, to oto jest najnowsza zakazana historia, a w niej tajemnica grupy Bilderberg, a także, skoro jesteśmy przy II wojnie światowej, odpowiedź na pytanie, czy Hitler był narkomanem i czy Niemcy wojowali na tak zwanym haju.
A jeżeli ktoś ma już dosyć tematów wojennych, to historia pewnego fałszywego księcia, któremu udało się zdobyć serce największej gwiazdy Hollywood. Tak się składa, że była to Polka Pola Negri. Jak wyglądała ta historia i jak wyglądała historia braci fałszywego księcia, którzy także byli łamaczami niewieścich serc. O tym w najnowszej zakazanej historii zapraszam gorąco, a jeszcze więcej zakazanych w historii Tajnej Władzy nad Światem, jednej z książek, które mamy przyjemność Państwu polecać. Zatem zachęcam do lektury, no i zapraszam serdecznie do PL1 Historia. Obiecuję, że odkryjemy dla Państwa wiele tajemnic historii. A dziś dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.